Jeżeli ktoś nie używa alkoholu, to się od niego nie uzależni. Żadne spotkanie towarzyskie, można powiedzieć, uroczystość, świętowanie czegokolwiek nie obywało się bez alkoholu. Teraz to się zaczyna zmieniać, ponieważ musimy mieć taką świadomość też, że jeżeli chodzi o uzależnienie, jest to choroba chroniczna, która jeżeli już się rozwinie u kogoś, to trwa do końca życia. W historii jakby poprzez 15-letnie doświadczenie w pracy z osobami uzależnionymi odbywającymi karę pozbawienia wolności mam bardzo dużo. Choroba alkoholowa jakby bardzo mocno wciąga i wklucza osoby z najbliższego otoczenia w ten taki alkoholowy krąg, można by powiedzieć właśnie też zaprzeczeń, iluzji. I zawsze rozmawiamy z osobą uzależnioną wtedy, kiedy jest ona trzeźwa.
Dzień dobry. Porozmawiamy dziś o temacie trudnym, ale niezwykle ważnym, jakim są uzależnienia.
Dzień dobry.
Moim dzisiejszym gościem jest pani magister Anna Ostrowska, psycholog specjalizująca się w terapii uzależnień. Uzależnienie jest pojęciem powszechnie spotykanym w naszym języku, jednak nie zawsze wiemy, co się za nim kryje. Jak możemy zdefiniować pojęcie uzależnienia?
Uzależnienie jest to taki sposób używania substancji psychoaktywnej, na przykład alkoholu, w którym człowiek używający tej substancji, no popularnie mówiąc pijący alkohol, traci kontrolę nad sposobem kontaktowania się z tą substancją, nad sposobem używania substancji. To jest podstawowy i główny objaw, który świadczy o tym, że mamy do czynienia z uzależnieniem. Utrata kontroli to jest taki stan, w którym człowiek nie jest w stanie zapanować nad tym, kiedy zacznie pić, jeżeli już zacznie, to jak długo to będzie trwało, kiedy zakończy picie. Proces uzależnienia jest pewnego rodzaju właśnie procesem. Uzależnienie odbywa się, dochodzi do uzależnienia w procesie na skutek używania substancji chemicznej. Tak? Jeżeli ktoś nie używa alkoholu, to się od niego nie uzależni.
Natomiast osoby pijące alkohol i w pewnym momencie zaczynające nadużywać alkoholu, zaczynają zbliżać się do takiej granicy, w której może dojść u nich do uzależnienia. Według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób i Zaburzeń Psychicznych z uzależnieniem mamy do czynienia wtedy, kiedy występują u danego człowieka objawy uzależnienia. Tych objawów jest 6. I uzależnienie rozpoznaje się wtedy, kiedy u danego człowieka można jakby wyszukać, doszukać się 3 spośród tych 6 objawów, o których mogę za chwilę powiedzieć, w przeciągu ostatniego roku picia. Pierwszym objawem jest nadmierna koncentracja na alkoholu, silne pragnienie, przymus spożywania. Kolejnym objawem jest już wcześniej wspomniana utrata kontroli nad, tutaj w tym przypadku, jeżeli mówimy o uzależnieniu od alkoholu, to będzie nad używaniem alkoholu. Kolejny objaw to jest zmiana tolerancji w kontakcie z alkoholem, to znaczy czy tolerancja początkowo w rozwoju uzależnienia ona będzie wzrastała. Kolejnym ważnym objawem jest powstawanie czy pojawianie się objawów zespołu odstawienia przy zmniejszaniu ilości wypijanego alkoholu lub wtedy, kiedy jakby ktoś nagle musi przerwać picie, kiedy jest w ciągu alkoholowym. Pojawiają się objawy fizjologiczne pod postacią drgawek, nudności, nadmiernej potliwości, które osoby uzależnione leczą, można powiedzieć w cudzysłowie, poprzez kolejne picie i wtedy te objawy ustępują. Jeszcze jednym z objawów jest zaniedbywanie innych w stosunku do picia sposobów spędzania czasu, można by powiedzieć. Kiedyś coś mnie interesowało, dawało mi przyjemność, satysfakcję, jakąś radość. W tym momencie jakby przestaje to pełnić tą funkcję, to już nie jest satysfakcjonujące, fajne i atrakcyjne, a taką aktywnością jest wyłącznie picie. I ostatni z objawów uzależnienia, tych wymienionych w klasyfikacji chorób i zaburzeń, jest picie pomimo wyraźnej wiedzy, czy wyraźnej szkodliwości alkoholu, szkodliwości na własny organizm.
I uzależnienie rozpoznaje się wtedy, kiedy trzy spośród tych objawów, które wymieniłam, występują u danej osoby w przeciągu ostatniego roku. To są objawy uzależnienia.
W Polsce możemy mówić o zjawisku tak zwanej kultury picia. Alkohol jest wszechobecny. I jaka kultura picia może wpłynąć na postrzeganie alkoholizacji w społeczeństwie?
To znaczy dane są takie z 2024-2023 roku, że model spożywania alkoholu w Polsce on ulega zmianie na rzecz zmniejszenia spożywania alkoholu. W 2006 roku było to powyżej 9 litrów czystego etanolu na głowę w przeciągu roku. Natomiast w chwili obecnej jest to 8,32 chyba, znaczy jest tendencja spadkowa. Zmieniła się kultura picia w stosunku, można powiedzieć, do 30-40 ostatnich lat, kiedy faktycznie w Polsce kultura picia była, znaczy sposób używania alkoholu był bardzo przede wszystkim rozpowszechniony. Żadne spotkanie towarzyskie, można powiedzieć, uroczystość, świętowanie czegokolwiek nie obywało się bez alkoholu. Teraz to się zaczyna zmieniać. Są jakby bardziej dopuszczalne jest też w społeczeństwie i przyjmowalne to, że ktoś odmawia picia alkoholu, czy mówi, że nie, dziękuję, ja nie piję i jest to akceptowalne, przyjmowalne przez no to grono, w którym jakieś tam spotkanie się odbywa. Wcześniej było to znacznie no, mniej akceptowalne.
I teraz chciałabym przejść do osobistych doświadczeń. Pracowała Pani w zakładzie karnym w oddziale terapii uzależnień dla osób uzależnionych. I chciałabym zapytać, czy może utkwiła Pani jakaś historia szczególnie wzruszająca?
To znaczy, historii jakby poprzez 15-letnie doświadczenie w pracy z osobami uzależnionymi odbywającymi karę pozbawienia wolności mam bardzo dużo, niewątpliwie.
Wszystkie, można powiedzieć, historie, które zakończyły się w mojej wiedzy pozytywnie, czyli wejściem w trwałą abstynencję, przynajmniej trwającą, trwałą w sensie też takim, że trwającą jakiś dłuższy czas, ponieważ musimy mieć taką świadomość też, że jeżeli chodzi o uzależnienie, jest to choroba chroniczna, która jeżeli już się rozwinie u kogoś, to trwa do końca życia. Założeniem jest w leczeniu wejście, w takim jednym z podejść jest wejście w trwałą abstynencję i podtrzymywanie tej abstynencji. Natomiast wpisane w obraz choroby jest nawrotowość w każde uzależnienie. Jest wpisana nawrotowość i taki człowiek, który zmaga się z uzależnieniem, może tą abstynencję złamać. A więc każda historia spośród pacjentów, których miałam w terapii, a która w mojej wiedzy skończyła się dłuższym okresem abstynencji, jest taką historią i taką opowieścią, która jest i satysfakcjonująca, i dająca no, taką jakieś dobre uczucia i coś takiego związanego też z nadzieją, że tym ludziom można pomóc i że ci ludzie też wychodzą z tej trudności, jaką jest uzależnienie. Szczególnie jakoś mi tak teraz spontanicznie przychodzi na myśl, to są pacjenci, którzy, to byli pacjenci, bo żeśmy ich tam pacjentami nazywali na oddziale. To są pacjenci, którzy po bardzo trudnych doświadczeniach, ciężkich przestępstwach i długoletnich wyrokach całkowicie mimo w sumie nikłego wsparcia z zewnątrz po wyjściu na wolność, potrafili wejść na drogę zdrowienia, tak to nazwę. Też tak nie wdając się w szczegóły może.
Ale mam na myśli osoby na przykład, które były skazane za zabójstwo.
I na sam koniec chciałabym już zapytać, przejść do leczenia właściwie, gdzie osoby uzależnione mogą szukać tej pomocy, jakie formy wsparcia możemy zaoferować?
Lecznictwo odwykowe jest w Polsce na dosyć dobrym poziomie rozwinięte i dostępne dla pacjentów. Myślę sobie, że na pewno w większym zakresie niż inne formy leczenia problemów i zaburzeń psychicznych, znaczy łatwiej dostępne jest. Leczenie może się odbywać w oddziałach odwykowych, często w szpitalach psychiatrycznych. Może się odbywać w ośrodkach leczenia uzależnień zamkniętych, może się odbywać ambulatoryjnie w poradniach leczenia uzależnień. I droga jakby do korzystania z terapii w zależności od tego, jakby czego potrzebuje pacjent, może się zaczynać od oddziału detoksykacyjnego, kiedy ktoś jest po ciągu alkoholowym, po świeżo można powiedzieć, po wytrzeźwieniu. To pierwszym etapem jest detoksykacja odbywająca się w oddziale detoksykacyjnym i później pacjent może skorzystać z programu terapeutycznego w podstawowym cyklu leczenia uzależnień. I jeżeli przejdzie ten program, może skorzystać dalej z terapii na poziomie pogłębionej. I terapia ta jest wspierana, odbywa się w systemie terapii grupowej, jest wspierana też oddziaływaniami indywidualnymi, kontaktem indywidualnym z terapeutą uzależnień. Jeszcze jedną z dróg wspierania pacjentów w procesie leczenia są grupy samopomocowe AA, czyli anonimowych alkoholików, z których w tych grupach może uczestniczyć każdy, kto rozpoznał u siebie problem z alkoholem. Takie grupy funkcjonują w zasadzie w każdym mieście, w każdym mniejszym miasteczku, czasami też nawet na wsiach są takie grupy. I to są takie podstawowe formy pomocy, z których może skorzystać osoba uzależniona. Co może robić rodzina? No to jest taki też dosyć złożony problem, ponieważ choroba alkoholowa jakby bardzo mocno wciąga i wklucza osoby z najbliższego otoczenia w ten taki alkoholowy krąg, można by powiedzieć właśnie też zaprzeczeń, iluzji.
I <clears throat> jeżeli chodzi o osoby z najbliższego otoczenia, one też często potrzebują pomocy, z której mogą również skorzystać w na przykład poradniach leczenia uzależnień poprzez udział w grupach dla osób współuzależnionych. To, co może pomóc, to jest trochę taka twarda ręka, czyli jasne, konkretne komunikowanie osobie uzależnionej tego, z czym się ja borykam jako rodzina, z czym, jakie są fakty na temat jego picia. I zawsze rozmawiamy z osobą uzależnioną wtedy, kiedy jest ona trzeźwa, nigdy, gdy jest pod wpływem alkoholu.
Dobrze, i to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję z całego serca za udział w wywiadzie i przybliżenie nam tego trudnego i złożonego tematu. No i pozostaje mi tylko życzyć dalszych sukcesów w karierze zawodowej. I raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.